Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech w unboxingu. Dzisiaj mamy kilka, nie kilkanaście, kilka produktów, które w większości po unboxingu trafią do Was. Na samym końcu tego unboxingu chcę Wam pokazać cały deszcz produktów, dosłownie. Ale żeby to zobaczyć, to oglądnijcie sobie od początku ten film, nie przewijajcie na koniec, bo stracicie całą zabawę. Tak więc zabieramy się do dzisiejszego unboxingu produktów, które, jak powiedziałem, trafią do Was na jednym z najbliższych live'ów. Jako pierwsze idą do unboxingu słuchawki od firmy Genesis Neon 360. Dosyć budżetowe słuchawki, kosztują niecałe 100 zł i mają czerwone podświetlenie. 50 mm membrany. Uwaga, dziewczyny, uwaga, te słuchawki wibrują. Tak, te słuchawki wibrują w tym budżecie. Natomiast jeden z Was, jeden ze szczęśliwców będzie, albo ona, raczej powinny chyba trafić do onej, będzie miała możliwość sprawdzenia, jak bardzo wibrują i czy jest przyjemnie. Czułość tych słuchawek 108 dB, oporność 32 ohmy, pasmo przenoszenia od 20 do 20 kHz. <clears throat> Tak. Czułość mikrofonu minus 48 dB. Tak, te słuchawki mają wbudowany mikrofon, jak przystało na gamingowe słuchawki. Tak jak powiedziałem, czerwone podświetlenie, kabel w oplocie materiałowym 230 cm i cena 90 zł z groszami, w zależności oczywiście od sklepu. Jak zwykle linki do wszystkich produktów znajdziecie pod filmem w opisie, więc możecie sobie klikać, sprawdzać, ile co gdzie kosztuje i w miarę potrzeb oczywiście swoich kupować. McDodo, MC Dodo, whatever Dodo, seria Night, kabel USB do micro USB. Materiał, z którego jest wykonany, wszystkie elementy to TPE, aluminium i nylon. Wspierało szybkie ładowanie Qualcomma 3.0, a rdzenie kabla to miedź zagęszczona cyną. Ma wytrzymać co najmniej 15 tysięcy podłączeń i odpięć od naszego urządzenia i się nie zepsuć, podobno według producenta. Ale faktycznie jakość wykonania pierwszy rzut oka jest bardzo dobra, natomiast jego minusem jest na pewno sztywność, jest dosyć sztywny i źle się układa, natomiast wtyczki z jednej i z drugiej strony są bardzo ładnie i precyzyjnie wykonane, więc do tego nie można się absolutnie przyczepić. Przy wtyczce do urządzenia jest dioda LED, która informuje o ładowaniu, końcówce ładowania i gaśnie po pełnym naładowaniu, odcinając dopływ prądu. Jeśli rozpozna urządzenie wspierające szybkie ładowanie, to zamiast na czerwono świeci się na niebiesko podczas ładowania. Taka to jest inteligentna bestia, taki mamy inteligentny kabel tutaj przed sobą. Cena tego kabelka 40 zł niecałe. Linki jak zwykle pod filmem w opisie. Uważam, że jeżeli ktoś często łamie kable, tak jak moja żona, która co najmniej raz w miesiącu wymienia swój kabel do smartfona, to zdecydowanie myślę, że będzie to dobra opcja, bo tutaj jest takie wzmocnienie przy kablu, które zapobiega łamaniu się tego ustrojstwa. No i podobno te 15 tysięcy ma wytrzymać. Co prawda nic nie napisali o użytkowaniu przez moją żonę kabli, a propos kabla, ale myślę, że wytrzyma dłużej niż miesiąc w przypadku mojej żony. W sensie, że przy mojej żonie wytrzyma dłużej niż miesiąc. <laughs> Skoro przy kabelkach jesteśmy, to teraz hub USB typu C, w sensie wtyczka z jednej strony USB typu C do urządzeń, które ją posiadają, a z drugiej strony bardzo dużo możliwości od firmy Blitzwolf. To już wiecie, że to jest hub USB na USB typu C. Jest to ciekawy de facto multiport dla posiadaczy notebooków, ultrabooków, macbooków, iPadów itd., itd. Obudowa wykonana z metalu, waga jedynie 52 gramy, a wymiary tego maleństwa to 95 na 11 na 45 mm. Kabel połączeniowy niestety ma tylko 160 mm, czyli 16 cm. Jest tutaj tak, czytnik kart SD i microSD dla fotografów. Jeżeli nasz notebook, laptop, etc. nie ma takowego, to będzie to fajna opcja. Mamy trzy porty USB 3.0. Jest też port USB typu C, PD do ładowania MacBooka, laptopa, notebooków, iPadów. Niestety daje tylko niecały amper na wyjściu, więc będziemy ładowali całą wieczność albo jeszcze dłużej. Ale to działa w tą stronę, że ładowarkę z gniazdka ze ściany podpinamy do tego huba i z tego huba płynie nam prąd do naszego notebooka. Ważne sprawdzić sobie, czy wasze wejście USB typu C w notebooku obsługuje ładowanie, żeby nie zjarać sobie sprzętu. Ma też właśnie, co ciekawe, wyjście HDMI, które wspiera 4K. Obraz w 4K, ale tylko w 30 Hz. Natomiast Full HD wspiera już w 60 Hz, więc już się da pisać na tym i pracować w Wordzie. Jak powiedziałem, współpracuję z MacBookami i iPadami. Takie to maleństwo, które można kupić za około 100 zł. Link pod filmem w opisie. Wysyłka do Polski 5 zł kosztuje, bo to kupujemy w azjatyckim sklepie, więc dla osób, które potrzebują do swojego notebooka takiego multiportu de facto, nie tylko huba, może być to ciekawe rozwiązanie. Teraz polecimy trochę z fińszczyzną, nie chińszczyzną, tylko fińszczyzną. Produkt marki Sven, fińskiej firmy. Co prawda z Finlandii kojarzy mi się tylko jeden produkt, który bardzo cenię, ale generalnie Finowie słyną nie tylko z dobrego napoju, ale też z innych produktów, jak widać, produkują też myszki komputerowe i jeszcze jedną rzecz, którą za chwilę zobaczycie. Myszka Bezklikowa. No. Jest to model RX 560SW Silent. Bezprzewodowa z donglem działającym na paśmie 2,4 GHz, dongiel USB 2.0. Nie może się ona poszczycić jakimiś nie wiadomo jakimi rozdzielczościami. DPI to jest 800, 1200 lub 1600, ustawiane przyciskiem na grzbiecie samej myszki. Myszka jest leciutka, 60 gramów, wymiary 108 na 60 na 39. Dobra propozycja dla osób, które jeżdżą na przykład z notebookami, z laptopami, gdzieś w podróży potrzebują i używają i lubią myszki bezprzewodowe. Może być to ciekawa propozycja, poza tym jest ona praktycznie bezgłośna. No, mikroprzełączniki ma, ale są to specjalne wyciszane mikroprzełączniki, dlatego ma w nazwie Silent. Jest zasilana jedną baterią AA i ma 5 plus 1 przycisków, czyli rolkę scrolla i przycisk w scrollu. Mamy dwa z lewej strony, tył, przód, do cofania, oczywiście główne pod wskazującym i środkowym palcem, przycisk w rolce, no i przycisk zmiany DPI. Wykonana w całości z plastiku, góra powleczona lekką warstwą gumy. Całkiem sympatyczna i miła w dotyku, natomiast z lewej strony i prawej strony tej myszki niestety przeważa taki dosyć ordynarny plastik. No ale moi drodzy, ta myszka nie kosztuje milionów, ta myszka kosztuje, uwaga, uwaga, około 30 zł. Uwaga, sprawdzimy głośność. Odległość około 40 cm, czyli tak jakbym siedział przy biurku i trzymał sobie ją i operował na stole. Boczne przyciski i główne są, słychać je, ale faktycznie w porównaniu z normalnymi myszkami są praktycznie bezgłośne. Natomiast rolka, samo kręcenie jest słyszalne i bardzo głośny przycisk rolki i tak samo głośny przycisk do zmiany DPI, ale wrażenie fajne. Pracuje miękko, całkiem sympatyczna w dotyku, dobra, fajna powierzchnia, no oprócz tego bocznego plastiku. I kolejny produkt z Finlandii, niestety nie w szklanej butelce, a mianowicie słuchawki AP B550MV, słuchawki bezprzewodowe. W standardzie BT4.1 pracują, zasięg do 10 metrów, są to słuchawki nauszne, membrany 40 mm, pasmo przenoszenia od 20 do 20 kHz, tak, prawda? Dynamika 106 dB, oporność 32 ohmy, waga 225 gramów, kabel 120 cm. Co ciekawe, kabel mini jack, mini jack, bo tak też może pracować, mogą to pracować te słuchawki, na przykład jak nam akumulator padnie, z pilotem załączonym na środku, który możemy odbierać i odrzucać połączenia. Jest tam też wbudowany mikrofon.
Jest to płaski kabel w gumie, zalany gumą z dwoma wtyczkami mini jack po obu jego stronach. Oprócz tego same słuchawki też mają wbudowany mikrofon, więc bezprzewodowo też możemy odbierać i rozmawiać. Są one podświetlane, białe podświetlenie na jednej i na drugiej muszli, wbudowany akumulator. Niestety pojemności nigdzie tych danych nie znalazłem. Mam tylko informację, że potrafi pracować do 18 godzin bez ładowania. Na lewej muszli z tyłu mamy włącznik zasilania, odbieranie, odrzucanie połączeń, regulacja głośności oraz sterowanie utworami przód, tył, przeskakiwanie do kolejnych i kabel połączeniowy, który też mamy w komplecie, i wejście kabla połączeniowego mini jack, micro USB, za którego to pomocą ładujemy nasze słuchawki. Na samym dole mini jack do kabla stałego, statycznego do podłączenia z naszymi urządzeniami. Szkoda, że ten kabel ma tylko 120 cm, bo można by je używać również przy komputerze, a tak to w sumie też można, jeżeli obudowa nasza stoi na biurku i sięgnie na ten kabel. Muszle wysłane ekoskórą, co będzie powodować pewnie potliwość. Natomiast pierwsza taka uwaga, całe są wykonane z pianoplastiku i doskonale się palcują. Przy moim oglądaniu już są całkiem wypalcowane i z błyszczących zrobiły się matowe. Natomiast fajnym bajerem jest możliwość ich złożenia i schowania sobie do kieszeni, jak mamy na przykład takie duże kieszenie w spodniach albo do plecaka. Regulacja tylko i wyłącznie wysuw i delikatna regulacja muszli, ale naprawdę delikatna regulacja. Już Wam pokażę w każdą stronę, ale jest, to można zaliczyć na plus. Gdyby ten pianoplastik, to by było wszystko super, natomiast palcują się znakomicie. Dobre na zimę, bo w zimach mamy <laughs> bo zimą mamy rękawiczki, więc nie wypalcujemy naszych słuchawek. Słuchawki kosztują niecałe 100 zł, więc propozycja dla wszystkich, którzy posiadają nowoczesne smartfony pozbawione wyjście audio. I uwaga, moi drodzy, obiecany Wam prawdziwy wysyp. O! Co to jest? To są, moi drodzy, podkładki gamingowe, ale nie tylko podkładki gamingowe pod myszki i podkładki teoretycznie precyzyjne, ale tak de facto to są standardowe podkładki, o których powiem Wam kilka słów. Nie będę ich wszystkich pokazywał. Pokażę Wam na przykładzie, powiedzmy, największej, żebyście widzieli, jak to jest, a też o kilku tam rozmiarach i specyfikacji tego Wam już mówię. Firma Savio, moi drodzy, przysłała mi tyle oto podkładek, z których wszystkie praktycznie, no może jedną sobie zostawię, trafią do Was. Ale nie wszystkie na live'ie.
Wymyślę jeszcze jakiś inny sposób, żeby je rozdawać, bo nie będę każdej podkładki wysyłał kurierem. Zrobimy to inaczej. Będę dodawał je do czegoś, może do jakiegoś ekstra prezent do czegoś. Zobaczymy, pomyślimy. Natomiast większość i tak trafi do Was, możecie być pewni. Mamy dwa typy tych podkładek. Pokażę Wam może najpierw na małym przykładzie. To są podkładki w rozmiarze S, Turbo Dynamic, to ta czerwona i Precision, tak? Tak. Precision Control to ta <clears throat> czarna. Wszystkie generalnie podkładki są wykonane z materiału. Różnią się tym materiałem, różnią się gramaturą i różnią się gęstością. Podkładki Turbo Dynamic są podkładkami szybkimi, przeznaczonymi dla FPS-owych graczy, którzy cenią szybkość przesuwu myszki. Precisiony są do takiego standardowego używania. Oczywiście pogramy na nich, natomiast nie ze wskazaniem na FPS-y, ze wskazaniem na innego typu gry, gdy ta prędkość myszki nie jest wymagana aż w tak dużym stopniu jak przy dynamicznych FPS-ach, na przykład CSGO. Bo to klasyczny przykład takiego właśnie FPS-a. Występują w rozmiarze S, M, L i XL. XL sobie otwórzmy. Już Wam pokażę. XL generalnie to jest XL? Tak, ma rozmiar 900 na 400 na 3 mm. Dosyć mięsista musi być, skoro ma 3 mm grubości. Ciachu, ciachu, wygląda jak... Jest duża, nie wygląda, jest duża jak Warren Boskie, jak obrus na Wigilię na moim stole. Proszę bardzo. No nie, no mam trochę większy stół, sorry. Ale jest duża, proszę. Tak wygląda. Od spodu mamy gumę zapobiegającą przesuwaniu się tej podkładki po stole. Oczywiście na tak dużej podkładce możemy położyć nie tylko myszkę, ale również klawiaturę. I do tego właśnie są takie duże podkładki. Poza tym to jest dobra opcja, bo nie trzeba kurzu pod spodem wycierać. Faktura jest fajna. Gładziutka jest podkładeczka. Wszystkie generalnie działają ze wszystkimi rodzajami czujników optycznych i laserowych, więc bez problemu powinny obsłużyć Wasze myszki. Kilka słów o wymiarach tych dywaników, podkładek pod myszki. SK, moi drodzy, podkładka w rozmiarze S ma wymiary 250 na 250 na 2 mm. Jest troszeczkę cieńsza niż podkładki już w standardzie M, które mają, moi drodzy, to jest MK, które mają 450 na 450 na 3 mm. Chcecie je zobaczyć? O, mi się rozwaliło pudełko, to Wam pokażę, jak duża jest. To jest MK. Też nie głupia, powiem Wam. Rozmiar taki spoko jest. O, to jest MK. Idąc dalej, mamy, moi drodzy, LK, która ma 700 na 300 na 3 mm. No dobra, pokażę Wam ją.
Żeby nie było. To już jest panorama 21 na 10. O, takie coś. 21 na 9. Taka, proszę bardzo. Też całkiem spoko, zmieści się mniejsza klawiatura bez bloku numerycznego i również nasza myszka. No i ta największa, którą Wam pokazywałem, ona ma wymiary 900 na 450 na 3 mm. Więc tak to wygląda. Podkładki nie są drogimi podkładkami gamingowymi. Najtańsza, czyli te w rozmiarze S, zaczynają się zarówno gamingowe, jak też Precision Control, przepraszam, zaczynają się od 9 zł. Tak, 9 złociszy, niecała dyszka, do najdroższej, która jest w rozmiarze XL, czyli obrusu mojej babci, która kosztuje, uwaga, uwaga, skupcie się, 40 zł. 4 dyszki. Uważam, że bardzo dobre pieniądze, jak za tak dużą podkładkę, jeszcze dodatkowo obszytą i całkiem nieźle wykonaną. Wszystkie oczywiście są materiałowe, tak jak powiedziałem na początku. To jest materiał. Nic z nimi nie wiadomo, czy jest odporna na zalanie, czy nie, więc raczej nie próbujcie katapultować swoich soczków bądź też innych napojów stojących na biurku podczas grania. Nie wolno tego robić. <laughs> Sam to robię na naszą podkładkę gamingową. Oczywiście linki do tych wszystkich podkładek znajdziecie pod filmem w opisie, można sobie klikać, kupować i uzupełniać swoje stanowisko gamingowe o taki właśnie piękny, czarno-czerwony obrus. Nie przedłużając, moi drodzy, ten przydługawy unboxing z produktami, które w większości jak zwykle trafią do Was na jednym z najbliższych live'ów. Te wszystkie podkładki na pewno trafią, może oprócz tej dużej, bo ona jest naprawdę fajna i chyba sobie zostawię. A drugą może dam synowi, bo jemu też się przyda na biurko położyć coś. Trafią do Was. Nie wiem na którym z live'ów, czy na najbliższym, czy nie, ale na pewno, więc śledźcie mój kanał, śledźcie moje live'y, wchodźcie na nie i niewykluczone, że to Wy właśnie wygracie jeden z tych produktów, który dzisiaj pokazałem w unboxingu. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tych produktach, czy Wam się podobały, czy nie. Dajcie mi znać, czy używacie może już jednego z Was, jednego z nich. Jeżeli tak, to mi napiszcie, którego i jakie są Wasze własne subiektywne odczucia na temat tego sprzętu. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło, do zobaczenia w kolejnych filmach VideoBlog Tech.